Skocznia narciarska, uhu! M- mówią, że z, ze, ze samej góry się, się zjeżdża. No.
E, wątpię, że z samej góry by puścili.
Ale piękna skocznia narciarska. Ale na...
Się rozpędził, to by na dole się nie zatrzymał.
Są trzy poziomy i się zjeżdża. Na pontonach.
No.
<laughs> Skocz, sk skocz. Ale piękne.
Armatki wynośne.
Ale piękna skocznia. Można to podziwiać i podziwiać. No, bierze się na pontona i się zjeżdża.
Co?
Bierze,
Ona gadała tak, że ta woda z medyki, że, że jakby to chciał, to jest, to może być jutro.
bierze się pontona i się jedzie.